Czym się różni żal od grzechu? No czym? Grzech wkładać, a żal wyjmować.
Jaka jest różnica między dziewicą a rencistką?
No jaka?
Żadna, bo obie czekają na pierwszego.
Dlaczego Zeusa zatrzymała policja? No, dlaczego? Bo znaleziono przy nim Herę.
Za jakiego władcy były największe awantury?
No, za jakiego?
Za Mieszka.
Co wchodzi jednym uchem, wychodzi drugim, a mimo to pozostaje w głowie. No co? Kilof.
Jakie jest ulubione danie dresiarzy?
No jakie?
Danie w mordę.